Raz. Czy kurwa do sklepu tak idziesz? Raz. A drugą nogę to babcia za tobą kurwa przestawiała?
Nie.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Zabiłbyś się o własne nogi. Poczekaj. Raz. Dwa. Przeciwnik gdzie? Wróć.
No.
Raz. Dwa. Trzy. Noga do przodu prawa. I teraz patrz, przeciwnik idzie, zabieraj lewą nogę tylko. Rozumiesz? Spokojnie, panowie. Dwie nogi. Skręt. Wejście i na... Kurwa, co za matą. Skąd ty jesteś? Skąd ty jesteś?
Międzyrzecza.
Co?
Międzychód, Międzyrzecz.
O jest, to dobrze. Kurwa, że nie z Gorzowa. Możecie być dumni, że nie macie takiej idioty u siebie. Raz. Dwa. I patrzcie, zadaje przeciwnik cios. A ty wchodzisz mu za rękę. Noga prawa. Przeciwnik idzie na ciebie, zabierasz tylko lewą nogę. I patrz, idę dalej, tylko zabieraj lewą nogę. O, i, i zobacz, i tu jesteś cały czas blisko przeciwnika, a przeciwnik ci nie może zrobić. Ale przeciwnik się wkurwił, zadaje prawy, lewa noga do przodu. Rozumiecie? I teraz znowu tą zabieraj. I dalej jesteś blisko i dalej ci nie mogę nic zrobić.